Wierzenia słowiańskie w wampiry, znane w Polsce jako wąpierze, były częścią dawnych słowiańskich mitów i legend. Wąpierze były uważane za istoty zmarłe, które powróciły do świata żywych, aby siać grozę i zniszczenie. Wygląd wąpierzy różnił się w zależności od opowieści, ale najczęściej były opisywane jako zmarli, którzy powracali z grobu. Miały blade ciała z zakrwawionymi ustami i wyostrzonymi kłami do wysysania krwi. Często miały czerwone oczy, które błyszczały w ciemności, co dodawało im demonicznego wyglądu. Wąpierze były istotami nocnymi, które unikały światła dziennego. Ich główną cechą było wysysanie krwi z żywych ludzi w celu podtrzymania swojej nieśmiertelności. Wierzono również, że wąpierze mogły przemieniać się w różne zwierzęta, takie jak wilk czy nietoperz, co ułatwiało im polowanie na ofiary. Wierzenia słowiańskie mówiły o różnych sposobach, w jakie można się stać wąpierzem. Wierzono, że osoby, które zmarły gwałtowną śmiercią, samobójcy, złoczyńcy lub osoby niepochowane zgodnie z tradycją, mogły powrócić jako wąpierze. Istniały również przekonania, że niektóre dzieci urodzone z pewnymi znakami, takimi jak ząbki czy znamiona, były predysponowane do stania się wąpierzami po śmierci. Wąpierze występowały przede wszystkim na wsiach, gdzie wierzenia w nadprzyrodzone istoty były silniejsze. Najbardziej aktywne i niebezpieczne były w godzinach od zmierzchu do świtu. Zasubskrybuj ten kanał, aby poznać więcej tajemniczych i fascynujących legend, o których słyszeli tylko nieliczni. Zostaw like i napisz w komentarzu, jeśli materiał Ci się spodobał. I pamiętaj, oni są wśród nas.